Dawno, dawno temu, za górami, za lasami, dokładnie w grudniu 2020 roku była zapowiedź edycji limitowanej Lookfantastic. Potem nastał Brexit. Większość paczek została zatrzymana na granicy. Wiecie, na nielegalu chciały przejść, coś tam może przewoziły nielegalnego. Płacz, żal, smutek. I okazuje się, że po tych 5 miesiącach tułaczki nareszcie dotarło. Cześć, witajcie! Przychodzę dzisiaj do Was z tajemniczym pudełkiem, które dotarło do mnie po wielu wojażach. Prawdopodobnie zwiedziło pół Europy. Dotarło do mnie edycja limitowana Idol Collection z Lookfantastic, które zostało wysłane prawdopodobnie na początku stycznia czy pod koniec grudnia. No i wiadomo, Brexit, tam gdzieś zostało zatrzymane na granicy, ja już się z nim pożegnałam, już nawet ostatnio zastanawiałam się, czy może raz jeszcze nie spróbować i nie zamówić, nawet miałam w koszyku. No i okazuje się, że przyszło po pół roku, także dzień dobry, Lookfantastic. I jeżeli mieliście takie sytuacje, że coś Wam przyszło, może teraz odblokowali takie źródełko, teraz jest jakaś tam luka na granicy i może te wszystkie pudełeczka sobie tak przechodzą, także dajcie znać, jeżeli właśnie do Was dotarło pudełko, które dojść nie miało i na przykład dostaliście zwrot kasy za to, bo też o takich sytuacjach słyszałam. No i też pokażę Wam pudełko subskrypcyjne z tego miesiąca, majowe, i to tutaj troszeczkę pewnie ponarzekamy ze względu na produkt, który tutaj miał być, a okazało się, że go nie będzie. Niby ma być w czerwcowej edycji, ale dopóki nie zobaczę, to nie uwierzę. Także dam Wam tutaj takie rozdziały, żebyście mogli sobie przeskoczyć ewentualnie do treści, która Was interesuje. Ja zachęcam tak czy siak do obejrzenia całości. Nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę i też subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie, i już zaczynamy. I zaczniemy od pudełka subskrypcyjnego. Ja wiem, że większość z Was chciałaby pewnie zobaczyć limitowaną edycję, ale spokojnie, szybko przebrniemy przez to, ponarzekamy i przejdziemy dalej. Dobra, jakie mamy hasło boksa? O, Twój uśmiech jest takim promyczkiem słońca dla innych. No tutaj katalogu chyba nie uświadczę, bo nie ma, więc jakoś sobie poradzimy. Dobra, pierwszy produkt jaki mamy, to jest akcesorium. Przeważnie jeden z tych 6 produktów, które są w pudełkach Lookfantastic, to jest akcesorium. I tym razem jest to taka, jak to nazwać? Taka silikonowa podkładka, <laughs> pad do czyszczenia pędzli w moim mniemaniu, bo ja mam taką właśnie do czyszczenia pędzli. Ewentualnie można tym czyścić twarz. Działa niczym Foreo, ja wiem, nie umniejszając Foreo, natomiast działa na takiej samej zasadzie, tylko że zamiast bateryjek czy po prostu prądu mamy siłę własnych rąk, więc można tym myć sobie twarz po prostu. Tutaj dajemy jakiś produkt, żel powiedzmy oczyszczający czy piankę i tak po prostu możemy sobie masować twarz. To sprawi, że pobudzimy krążenie oczywiście, delikatnie złuszczymy martwy naskórek, ale bardzo delikatnie, więc i też nie zaburzymy bariery hydrolipidowej, co się często zdarza przy używaniu takim nagminnym tych różnych szczoteczek. Ja osobiście używam czegoś takiego do mycia pędzli. Natomiast zastanawiałam się ostatnio, czy nie kupić sobie takiej dużej po prostu podkładki, bo będzie to na pewno praktyczniejsze, żeby tak sobie gdzieś tam walnąć w zlewie i sobie myć pędzle w taki sposób, bez bawienia się w trzymanie. Więc powiedziałam, że taki gadżet to kosztuje w Chińczyku, <laughs> jakbyście chcieli kupić, to jakiegoś piątaka, a pewnie jakby zamawiać na AliExpress to już w ogóle grosze. Więc taki naprawdę, powiedziałabym, gadżecik. No chyba że ktoś nie ma, czy do pędzli, czy właśnie do twarzy, to z pewnością mu się przyda. Nie to, że to jest jakaś taka tragedia do wyrzucenia, tylko myślę, że dla części osób na pewno to będzie przydatne. Coś tutaj mi się nie podoba. To w ogóle, to co tutaj teraz wyjęłam, to było odkręcone. Tak, zakręcone jest teraz. Natomiast było odkręcone i wręcz to, co tutaj tak wylazło, to jest produkt. Ale dobra, skupmy się na tym, co to jest, bo może tylko w moim egzemplarzu się to otworzyło, więc nie będę narzekać. To jest peelingująca maska z marki eCooking. I ja jestem ciekawa, czy ja akurat nie miałam tej maski, bo ja miałam z eCooking taką kwasową maskę, pełnowymiarową, ona była kiedyś w jakimś kalendarzu. To jest chyba to samo. Ja mam jakąś tam końcóweczkę z tego, już taką, którą w sumie powinnam wyrzucić, bo już minęło te 12 miesięcy od otwarcia. Jest taka adnotacja na opakowaniu. Nie panikuj, jeżeli twoja skóra stanie się czerwona. To znaczy, że produkt działa. Potwierdzam, to jest taka typowo kwasowa maska. Skład jest naprawdę bardzo prosty. Ogólnie produkty eCooking to jest marka naturalna i mają bardzo dobre produkty. Naprawdę lubię się z ich produktami i faktycznie potwierdzam, że po nałożeniu tego peelingu momentalnie, a przynajmniej na mojej skórze, która jest taka dosyć cienka i wrażliwa, momentalnie zauważyłam zaczerwienienie i wręcz takie szczypanie. No i oczywiście tam trzymałam te 5 minut, można od 5 do 10 minut i po zmyciu faktycznie wyglądałam jak taki Indianin albo jak osoba, która przesadziła z solarium, ale miała założone te takie gogle, czy tam okularki, nie wiem jak to nazwać. Wiecie, taka czerwona twarz, a tutaj tylko takie jasne, jasne kółka. <laughs> Więc tak, jest to faktycznie skuteczny produkt. Buzia potem jest tak mega wygładzona, tylko też nie każdy się lubi z takimi kwasowymi formułami, natomiast to jest jeden z takich naprawdę lepszych produktów i dosyć znanych z tej marki, więc to mnie akurat cieszy. Szkoda, że był otwarty mój egzemplarz, więc to po prostu oznacza, że będę musiała go już teraz zacząć używać. Dalej mamy coś z marki Dr. Botanicals. To jest Kiwi Superfood Cooling Eye Serum, czyli mamy serum pod oczy. Kiwi kojarzy mi się z taką sporą porcją witaminy C, wobec tego obstawiam, że to będzie produkt taki rozjaśniający, wygładzający, bo kiwi ma w sobie kwasy AHA i jak to antyoksydant też pewnie będzie zwalczać wolne rodniki, także ogólnie takie działanie anti-aging. Zaraz przeczytam skład, bo wiecie, na razie to takie moje domniemania. O, ej, to naprawdę wygląda ciekawie. Zwłaszcza, że jest to bardzo wodna formuła. Bardzo. No i to jest cooling, czyli chłodzące takie serum. W sumie spoko opcja na te nadchodzące ciepłe dni. I oczywiście Dr. Botanicals to jest marka naturalna. Czy ja czuję kiwi? Ale to akurat raczej otwarte nie było. Nie. To wręcz było zaklejone z obu stron, więc tutaj raczej nikt się nie dobierał. Mamy tutaj olej z kiwi, ale ten olejek naprawdę jakoś tam chyba niewiele go jest, bo to jest taka wodna formuła. Mamy też olejek eteryczny grejpfrutowy, który jest bogaty w witaminę C i ma minimalizować niedoskonałości. I mamy tutaj również peptyd, czyli właściwości anti-aging. Tak szybko sprawdziłam ten produkt na stronie Lookfantastic i buteleczka na stronie wygląda inaczej niż ta i w sumie też się różni skład. Tamten skład powiedziałabym, że jest gorszy, a tutaj w sumie nie jest źle. Mamy 98,4% naturalnych składników, do tego to jest formuła wegańska, nietestowana na zwierzętach, przetestowana dermatologicznie, bez glutenu i pszenicy. Jakby ktoś miał to jeść. Więc ciekawi mnie kwas salicylowy, który tutaj jest w składzie, bo jakoś tak niezbyt przemawia do mnie ten składnik w okolicy oka. Jestem ciekawa, naprawdę, ten produkt mnie zafascynował. Także poczytam jeszcze na jego temat i możliwe, że po prostu będę go używała na całą twarz. Na razie pójdzie do zapasów, poszukam daty ważności, bo tutaj należy sprawdzać, jak z tymi datami ważności, ale Jest to dosyć interesujący produkt, ale jakaś taka ładna tubeczka. Krem do twarzy w takiej formie żelowej, 15 ml. Marka nazywa się Comfort Zone. To jest włoska firma i jest to produkt, który ma dać takie 24-godzinne nawilżenie. Pierwszy raz widzę w ogóle tą markę, samą markę widzę pierwszy raz i fajnie, że coś innego w końcu się pojawiło w Lookfantastic, bo do tej pory te wszystkie pozostałe marki, one już wielokrotnie się przewijały w boksach czy w kalendarzu, a tutaj mamy zupełnie coś innego. Wygląda bardzo fajnie i aż po prostu to jest takie korci, żeby otworzyć. I myślę, że też właśnie tak samo jak i to serum, które ja bym używała nie na okolice oka, tylko na całą twarz, tak samo tutaj to by się sprawdziło dla cer tłustych i mieszanych, ze względu na swoją taką lekką formułę i ze względu na nadchodzący taki okres cieplejszy, to właśnie takie lekkie formuły są spoko. I tak patrząc na skład, mamy tutaj 90,9% naturalnych składników. No nie jest to też najwięcej, ale też tak analizując skład nie jest zły. Sporo różnych ekstraktów roślinnych, olejków. Dosyć ciekawe, bo coś innego, coś czego jeszcze nie było, przynajmniej pod kątem firmy. Kolejny produkt to jest krem do rąk z marki This Works. Marki, która pewnie w większości się kojarzy ze sprayami do poduszki, które w sumie mi się już pokończyły. Wychodzi na to, miałam zapas po prostu na zimę, a nawet na parę zim, a już wykończyłam. A to jest Stress Check Kind Hands, krem wygładzający do suchych i takich jakby <laughs> overwashed hands, takich, które przesadziły z myciem, takich za wiele razy mytych. Kurczę, jak to przetłumaczyć. W każdym razie jest to krem do rąk, 30 ml. I obstawiam, że tak jak wszystkie produkty This Works, dosyć intensywnie pachnie, bo tam jest dosyć spora zawartość olejków eterycznych. W sumie wyjątkowo nie czuć. Na razie nie będę otwierała, ze względu na to, że mam potwierane inne. Chociaż wykończyłam wczoraj krem, który był dosyć duży, a mi dosyć szybko zeszło na jego wykończeniu, więc mam dosyć dobre tempo ostatnio. I ostatni produkt to jest rzecz, która mi się kojarzy z chociażby moimi szwagierkami, które używają tych pomadek, bo jest to pomadka do ust z marki Burt's Bees, która mi się kojarzy ze Stanami Zjednoczonymi, bo akurat ta marka jest amerykańska i sama mam od nich podkład do twarzy, bo zamówiłam swojego czasu na Lookfantastic, bo był w opisie jako taki nawilżający, jeszcze pielęgnujący produkt. Niestety ma bardzo mnóstwo olejków i po prostu jakoś tak nie potrafię się nim obsługiwać. Natomiast te pomadki słyną z bardzo dobrego nawilżenia, w 100% są to składniki naturalne. No i jak sama nazwa wskazuje, marka bazuje na różnych produktach Takich pochodzących od pszczółek, <laughs> czyli mleczko pszczele, miód, także to są takie mocno nawilżające składniki. Zabezpieczone. Mamy tutaj taki dzyndzel, który należy odkleić dopiero, żeby się dobrać do pomadki. Więc tutaj mamy gwarancję, że nikt wcześniej nie dotykał naszej pomadki. O! A to się zdziwiłam, bo obstawiałam, że to będzie różowe, a to jest bezbarwna pomadka do ust. 100% naturalnych składników. O, ale cudownie pachnie. No tak, watermelon. O, uwielbiam ten zapach. Także ostatni produkt to pomadka i już przejdziemy do obliczenia całości wartości tego pudełka i oczywiście do ocenienia, czy jest to gra warta świeczki, bo no zabrakło nam tutaj jednego produktu, który był zapowiedzią. I wracam do Was już z podsumowaniem. Obliczyłam szybko wartość zawartości, mimo że nie było katalogu, to jakoś tak sprawnie poszło i wynosi ona 260 zł. Nawet jeszcze nie tak źle, zważywszy na to, że płacimy powiedzmy za pudełko subskrypcyjne od 65 do 75 zł. Także nie jest źle, bo przy tej najniższej kwocie subskrypcji to wychodzi czterokrotność, równo czterokrotność samej ceny, także nie jest źle. Zwłaszcza zaskoczyła mnie obecność tej maski z eCooking. Tak jak mówię, używałam jej. Bardzo skuteczna maska kwasowa, bardzo szybkie działanie i faktycznie ta buzia jest momentalnie wygładzona. No i też mamy kwas salicylowy, więc też powinna zaradzić zaskórnikom. Też zaskoczeniem dla mnie jest ten produkt z Dr. Botanicals. Zobaczymy ewentualnie, jak się sprawdzi pod okiem. Finalnie może będę używała właśnie na całą twarz. Też zaskoczeniem jest coś innego. Nowa marka, którą szukając ceny znalazłam na Douglasie chociażby. To jest właśnie ta Comfort Zone i ona jest sprzedawana w takim dużym słoiku 60 ml. Tutaj mamy 15 ml i ten duży słój kosztuje tam 2-3 stówy. W miarę dobry skład, bo te 90% tutaj mamy, także to też jest w sumie miłe zaskoczenie. Nie narzekam na pomadkę do ust. Pewnie wrzucę gdzieś tam do którejś torebki, finalnie pewnie mi się zgubi w przeciągu krótkiego czasu, natomiast póki gdzieś tam będę miała pod ręką, to będę starała się jej używać. Krem do rąk. Nie ma się nad czym rozwodzić, natomiast myślę, że wrzuciłabym go do takich neutralnych produktów, bo na razie pójdzie do zapasów, ale finalnie pewnie zacznę używać, także nie zmarnuje się. Więc to jako taki neutralny, bo nie jestem zachwycona, natomiast też będzie w użytku prędzej czy później. Najmniej mnie osobiście cieszy ten gadżet. Także w ogólnym rozrachunku chyba tak jest, że jak jestem nastawiona negatywnie, bo założyłam na dzień dobry, że będę narzekać ze względu na brakujący krem pod oczy ze spa, który myślę, że dla wielu osób był zachętą do tego, żeby czy zacząć subskrybować, czy żeby nie kończyć subskrypcji, czy po prostu ogólnie cieszyliście się na obecność tego produktu w boksie. Natomiast wychodzi na to, że nie jest tak źle i naprawdę te produkty wyjątkowo mnie cieszą. Jestem ciekawa Waszych opinii na temat tego boksa. Koniecznie piszcie, co Wy sądzicie. No i co? I teraz zajmiemy się już edycją limitowaną, gdzie będą konkrety. I zaczniemy od produktu, który bardzo mnie zachęcał do zakupu tego pudełka, bo jest to krem z retinolem z marki Murad, marki założonej przez dermatologa i farmaceutę. Z tej marki mam już filtr do twarzy, który znalazł się w ulubieńcach. Jest horrendalnie drogi, ale naprawdę ma cudowną formułę i nawet Emil używał tego filtra i nie denerwował go. Wręcz był niewyczuwalny na skórze, a ma naprawdę całe spektrum ochrony przeciwsłonecznej. To słowem o filtrze, a tutaj wracamy do kremu z retinolem. Jest to taki wolno uwalniający się retinol, oczywiście do stosowania na noc, to jest krem na noc, który w taki niedrażniący sposób ma być skuteczny i do tego jeszcze występuje oczywiście, mówię oczywiście, bo retinol można łączyć z niacynamidem i on właśnie tutaj występuje w parze z niacynamidem. Niacynamid jest już na trzecim miejscu. Potem są różne ekstrakty, potem właśnie mamy retinol, czyli dosyć wysoko w składzie. Ja jestem bardzo ciekawa tego produktu i ma świetne opakowanie. To jest właśnie takie opakowanie, dzięki któremu nie wkładamy paluchów do słoika i też nie musimy się bawić w żadne szpatułki, które też należy dezynfekować przed włożeniem do kremu. Tutaj po prostu naciskamy na to, nazwijmy wieczko, i ten krem sam wychodzi na wierzch. Po prostu porcja kremu wychodzi na wierzch. Jest to bardzo fajne rozwiązanie i ja jestem zwolennikiem takich rozwiązań, bo jestem pewna, że większość osób, mając zwykły słoiczek, wkłada tam palce. Także super, bardzo mnie cieszy ten krem i mam już tyle kremów, po prostu nie nadążam ich zużywać. Kolejny produkt też z marki Murad ogromnie mnie cieszy i gdybym wiedziała, że ten boks do mnie finalnie dotrze, to nie otworzyłabym dosłownie niedawno innego produktu, takiego tak nazwijmy złuszczającego, myjącego i złuszczającego z Spa, który też był w którymś boksie czy w kalendarzu, bo tutaj jest z marki Murad też taki żel złuszczający z kwasami AHA i BHA. Tutaj mamy kwas salicylowy, mlekowy i glikolowy. I one wszystkie mają skutecznie oczyszczać naszą skórę, delikatnie ją złuszczać, oczyszczać z zaskórników wszelkiego rodzaju bez pojawiania się podrażnienia. I tym samym ma zapewnić nam taką wygładzoną, rozjaśnioną skórę i taką młodziej wyglądającą. Jestem bardzo podjarana i zastanowię się, czy nie otworzyć tego też. Ewentualnie tamten podaruję komuś, a zacznę używać tego, bo naprawdę bardzo mnie korci.
To nie jest produkt do stosowania codziennego. Ten produkt możemy stosować 2-3 razy maksymalnie w tygodniu, tak żeby nie zaburzyć swojej bariery hydrolipidowej, ale żeby właśnie mieć ten efekt takiego wygładzenia i delikatnego złuszczenia i rozjaśnienia naszej skóry. I właśnie obstawiam, że ten produkt będzie dobrym zamiennikiem tego żelu myjącego też z kwasami, tylko tam były tylko i wyłącznie kwasy AHA z marki Rodial. Ten mój ulubieniec, którego już wykończyłam dosyć dawno i dlatego myślałam, że ten będzie jego zamiennikiem. Jeżeli jesteśmy przy złuszczaniu, to jeszcze takim dodatkowym produktem, to był taki ala gratis w tym pudełku, jest produkt, który dopiero jakby wchodził do sprzedaży, taka premiera tego produktu i to jest akurat tutaj już typowy eksfoliator z Kate Somerville. I fajna taka gra słów jest, bo to jest Exfolikate, intensywnie złuszczająca kuracja. Mamy tutaj 15 ml i jest taka informacja, tutaj taka buźka uśmiechnięta, która puszcza nam oczko, że jest to taka hollywoodzka twarz w 2 minuty dosłownie. To ma dawać efekt taki momentalny, rozjaśnionej i upiększonej skóry. Nie ma tutaj składu, bo to jest taki travel size, ale jest informacja, że można używać rano i wieczorem 2 razy w tygodniu. Nałożyć na czystą skórę, pomasować około 30 sekund, zostawić jeszcze na 2 minuty i spłukać. Czyli w sumie nie jest to dosyć długi proces, no i w te 2 minuty mamy mieć hollywoodzką twarz. Dobra, kolejny produkt, który się przewijał wielokrotnie już w pudełkach Lookfantastic w takich mniejszych wersjach, to jest produkt z marki Ren, czyli krem na dzień, taki chroniący przed negatywnymi czynnikami środowiskowymi. On chyba był nawet w ostatnim boksie Lookfantastic w takiej mniejszej wersji 15 ml. Ja jeszcze jej nie otwierałam, mimo że korciło, żeby wziąć ze sobą na wyjazd, ale nie wzięłam, natomiast od Was wiem już, że ma dosyć lekką formułę, szybko wchłaniającą i jest naprawdę bardzo dobry na dzień, także to dobrze rokuje. Tutaj mamy 50 ml, czyli pełnowymiarowy produkt i to jest produkt przeznaczony do bardzo wrażliwych skór. Marka Ren też słynie z naturalnych formuł, więc tutaj też możecie mieć pewność, że skład jest nienaganny. Kolejny produkt to jest produkt z marki Dermalogica, coś na zasadzie maseczki. Tak wygląda produkt, to jest z serii takiej przeciwzmarszczkowej Age Smart. Maska ma pomagać takiej zestresowanej i dojrzałej skórze. Skład jest mega długi, może dlatego, że jest ulokowany na takim wąskim paseczku. Mnóstwo olejków, też składników aktywnych.
To jest maseczka, którą nakładamy na 10-15 minut, tak dosyć hojnie i zmywamy. Można ją stosować raz w tygodniu, ewentualnie jeżeli Wasza skóra potrzebuje jeszcze takiej regeneracji, odżywienia, to częściej. No i jest to przeznaczone dla skóry suchej, odwodnionej i takiej, na której już widać przedwczesne oznaki starzenia. Oj, tutaj w sumie mamy taką mniejszą wersję kremu, tym razem na noc, z marki Ren, z tej samej serii, tylko że to jest krem na noc. I też ma na pewno tak mocno odżywiać tą skórę, na pewno też ma mnóstwo olejków i tutaj akurat mamy 5 ml, taka naprawdę mała tubeczka, ale jak będę teraz jechała gdzieś, to mam już komplet. Mniejszą pojemność kremu na dzień i na noc, więc może akurat w takiej kombinacji to zużyję. Także też taki dodatek. I ostatni produkt najmniej mnie cieszy, bo jest to suchy szampon z marki Living Proof, czyli marki, która już często występowała w Lookfantastic, czy to w kalendarzu, czy w boksach. I to jest pojemność 92 ml. Mamy na trzecim miejscu alkohol denat, także to dyskwalifikuje w moim przypadku produkt, aczkolwiek w produktach w aerozolu tego typu przeważnie ten alkohol jest w składzie, więc jeżeli nie macie delikatnego i wrażliwego skalpu, a raczej skóry głowy, no to myślę, że krzywdy Wam nie zrobi. Natomiast w moim przypadku zdecydowane nie. Zresztą teraz nie używam takich produktów, w ogóle nie używam suchych szamponów, bo wręcz nie mogę. Zalecenia, trycholog. Także to u mnie po prostu jako jedyny produkt jest na nie, natomiast reszta bardzo wpasowuje się w moje gusta. Także ja szybciutko jeszcze obliczę wartość tego całego boksa i podsumujemy sobie go. I podliczyłam szybko wartość tych wszystkich produktów. Wynosi ona 1010 zł. I zważywszy na to, że płacimy dosyć sporo za tego boksa, bo to jest jeden z droższych boksów, jakie widziałam na stronie Lookfantastic, które wyszły do sprzedaży, bo kosztuje 493, no to dostajemy powiedzmy dwukrotność ceny. Niedużo, patrząc, porównując z innymi boksami, które chociażby tutaj u mnie na kanale widzieliście, natomiast to są marki selektywne, więc tutaj tak czy siak te 50% taniej to jest sporo. Wobec tego mnie osobiście ten boks cieszy, bo wiem, że większość tych produktów u mnie prędzej czy później pójdzie w ruch, dlatego tak ubolewałam nad zaginioną paczką. Natomiast cieszę się bardzo, że w końcu trafiła w moje ręce i na pewno użyję tych produktów z marki Murad. Pewnie przetestuję też tutaj parę innych produktów, więc dla mnie to jest naprawdę opłacalny boks, ale ciekawa jestem Waszego zdania, Waszej opinii na ten temat, czy byście się cieszyli z takiej zawartości. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas, mimo tego, że cały film na pewno będzie trwał troszeczkę, że w międzyczasie daliście kciuka w górę, że subskrybujecie mój kanał i już się z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!